Uchodził za chwiejnego, zarzucano mu brak determinacji. Jednak jego życiorys pokazuje, że potrafił pokonywać przeciwności, przy których inni dawno by się poddali. Jan Kazimierz, bo o nim mowa, przejmował władzę, gdy powstanie Chmielnickiego święciło największe triumfy. Przetrwał potop moskiewski i potop szwedzki, kiedy opuściła go większość poddanych. Nie załamał się nawet w czasie wojny domowej, czyli rokoszu lubomirskiego. Abdykacja Wazy była więc szokiem dla narodu szlacheckiego. Uznano to za wielką hańbę dla całej Rzeczpospolitej. Wielu próbowało go powstrzymać. Obradujący później Sejm, by zapobiec podobnym sytuacjom, wprowadził nawet prawny zakaz rezygnacji z panowania. Dlaczego człowiek wykazujący się taką odwagą zrezygnował z polskiej korony? Zapraszam na kolejny odcinek Akademii Władzy, w której przyjrzymy się Janowi Kazimierzowi i ostatnim chwilom jego rządów. Utarło się powiedzenie, że do prowadzenia wojen potrzebne są pieniądze, pieniądze i pieniądze. Przyznam, że przydają się one też do prowadzenia kanału na YouTubie. Dlatego bardzo dziękuję wszystkim wspierającym nas na Patronite, Buy Coffee To czy bezpośrednio właśnie na YouTubie. To dzięki Wam możemy funkcjonować. Na początku przedstawię krótko życiorys Jana Kazimierza, by pokazać, że wielokrotnie znajdował się w tragicznym położeniu i zawsze potrafił sobie radzić. Był ostatnim synem królewskim, który przyszedł na świat na Wawelu. Młodość upłynęła mu na wyprawach wojennych. Towarzyszył ojcu w czasie wojny ze Szwecją na terenie Prus, a następnie wraz z bratem uczestniczył w odsieczy Smoleńska i kampanii przeciw Turcji. Ubiegał się o otrzymanie księstwa lennego. Nie otrzymał go jednak ani od cesarza, ani od Sejmu Rzeczpospolitej. W takiej sytuacji przystał na ofertę, by zostać wicekrólem Portugalii. Nigdy tam jednak nie dotarł. W czasie podróży jego statek z powodu złej pogody musiał zacumować na francuskim wybrzeżu. Wtedy to faktycznie władający Francją kardynał Richelieu zdecydował o aresztowaniu królewicza pod zarzutem szpiegostwa. We francuskim więzieniu spędził 2 lata. Miał tam okazję poznać swoją przyszłą szwagierkę, a później też żonę, Ludwikę Marię Gonzagę. Niektórzy twierdzą, że już wtedy miało dojść między nimi do romansu. Później jednak Jan Kazimierz całkowicie porzucił plany o świeckich zaszczytach i w 1644 roku wyjechał do Włoch, by wstąpić do zakonu jezuitów. Tej decyzji jednak nie wytrwał i po 2 latach zrezygnował z nowicjatu. Nie przeszkodziło mu to jednak otrzymać godności kardynalskiej z rąk Innocentego III. Italię opuścił niedługo później w atmosferze skandalu. W tym czasie, w związku ze śmiercią jedynego syna Władysława IV, stał się legalnym dziedzicem tronu szwedzkiego i realnym kandydatem na przyszłego władcę Rzeczpospolitej.
W takiej sytuacji zdecydował się złożyć urząd kardynalski. Po śmierci swojego brata Władysława Wazy i zwycięstwie na sejmie elekcyjnym w 1648 roku wydarzenia w jego życiu tylko przyspieszyły. Od razu musiał podjąć działania, aby ratować kraj uwikłany w wojnę domową, która przeszła do historii jako powstanie Chmielnickiego. Jego odważna odsiecz pozwoliła zawrzeć rozejm z chanem i uratować żołnierzy obleganych pod Zbarażem. 2 lata później znakomicie dowodził w jednej z największych bitew w historii polskiego oręża pod Beresteczkiem. Wtedy jednak zabrakło mu determinacji, by ostatecznie zakończyć bunt kozaków. Niedługo później pojawiły się natomiast dodatkowe kłopoty. Po unii między Chmielnickim a carem Aleksym rozpoczęła się wieloletnia wojna z Rosją. Została ona jedynie zamrożona na czas kolejnego ataku na Rzeczpospolitą, tym razem ze strony Szwecji. Uwikłana w konflikty armia koronna i litewska nie miała możliwości stawić skutecznego oporu. Liczni magnaci zaczęli na własną rękę szukać porozumienia z agresorami i wypowiadali posłuszeństwo Janowi Kazimierzowi. Otoczony zaledwie garstką wiernych poddanych, król musiał opuścić Rzeczpospolitą i szukać schronienia na Śląsku. Znalazł się wtedy w fatalnym położeniu. Kraj znajdował się pod okupacją wojsk szwedzkich i rosyjskich, a województwa ukrainne były w ogniu kozackich powstań. Nieliczne wojska koronne podporządkowały się natomiast szwedzkiej komendzie. Sami przyznacie, że sytuacja nie do pozazdroszczenia. Nie przygniotła ona jednak króla. Duża w tym zasługa jego przedsiębiorczej małżonki Ludwiki Marii. Przez całe lata panowania była jego największym wsparciem i jednocześnie największą kulą u nogi. W czasie potopu odegrała jednak zdecydowanie pozytywną rolę. Pomogła pozyskać sojuszników w kraju i za granicą, co umożliwiło powrót do Rzeczpospolitej. Wojny trwały długo. Szwecja stworzyła koalicję państw, które zamierzały doprowadzić do rozbioru korony Litwy. Jednak Rzeczpospolita odparła kolejne ataki, m.in. Siedmiogrodu, i zachowała suwerenność. Można to uznać za polityczny cud. Jak w tej sytuacji zachował się Jan Kazimierz? Czy zajął się stabilizacją sytuacji wewnętrznej i odbudową zniszczonej gospodarki? Czy postanowił za wszelką cenę szukać pieniędzy, by zapłacić wojsku, które kilka lat walczyło praktycznie za darmo? Było to przecież o tyle istotne, że odmrożeniu uległ konflikt z Rosją. Otóż nie, król, a jeszcze bardziej królowa, większość wysiłku poświęcili, by przeprowadzić elekcję vivente rege, czyli wybór następcy za życia obecnie panującego. Miał nim zostać francuski książę Henryk Juliusz z bocznej linii Bourbonów. Obóz królewski stosował najprzeróżniejsze, bardzo często karygodne metody, by osiągnąć swój cel. To się jednak nie udało. Udało się za to doprowadzić do wojny domowej. Jerzy Sebastian Lubomirski wykorzystał niezadowolenie nieopłaconych żołnierzy i podejrzliwość szlachty obawiającej się utraty swoich swobód.
Bitwa pod Mątwami to jedno z najsmutniejszych wydarzeń w naszej historii. Weterani wojen z okresu potopu szwedzko-moskiewskiego wybijali się wzajemnie w bratobójczych walkach. W wojnach domowych nie ma zwycięzców, tak było też tym razem. Zakończyła się ona zgniłym kompromisem. Lubomirski uzyskał wprawdzie przekreślenie wyroku skazującego i odzyskał utracony majątek, ale musiał przeprosić króla i udać się na emigrację. Król natomiast został zmuszony zagwarantować amnestię dla Rokoszan i zobowiązać się, że nie dopuści do elekcji za swojego życia. Oznaczało to, że praca wykonana przez ostatnie 6 lat poszła na marne. Francja, która w ostatnich latach hojnie finansowała działanie Jana Kazimierza, postanowiła zmienić taktykę. Wprawdzie obiecała nie zakręcić kurka z pieniędzmi, ale znacząco zwiększyła swoje oczekiwania wobec polskiego króla. Uznała, że skoro elekcja za panowania Jana Kazimierza nie przejdzie, to powinien on abdykować i zrobić miejsce dla Francuza. Był to bolesny policzek. Ta sytuacja pokazała, że francuscy dygnitarze traktują polskiego władcę jak zwykłego pionka, który mogą przestawiać według swoich upodobań. Król miał jeszcze nadzieję, że jego pozycja ulegnie poprawie po niespodziewanej śmierci Lubomirskiego. Wiadomość o zgonie tak go ucieszyła, że zaczął bardzo intensywnie tańczyć, co doprowadziło do gorączki. Znacznie poważniej chorowała jednak królowa. Chociaż fizycznie coraz częściej nie domagała, to nawet na moment nie zaprzestała prowadzić wielopoziomowej intrygi politycznej. Z opozycją negocjowała możliwość wyborów Filipa Wilhelma, księcia neuburskiego, jako przyszłego króla. Natomiast władcę Francji, Ludwika XIV, dalej mamiła wsparciem w przejęciu tronu już nie przez Henryka Juliusza, ale jego ojca, czyli wielkiego Kondeusza. Wszystko, co robiła, miało jednak pozwolić zachować dożywotnio koronę Janowi Kazimierzowi. Abdykację uznawała za wielką hańbę. Nie przekonywały jej francuskie obietnice spłaty długów, otrzymania wielkiej posiadłości we Francji i rekompensaty finansowej. Ludwika Maria nie dokończyła już tej rozgrywki, bo niespodziewanie zmarła 10 maja 1667 roku. Jej śmierć podkopała resztki determinacji i tak już zrezygnowanego Jana Kazimierza. Bez niej nie miał ani sił, ani chęci walczyć o utrzymanie korony. Skupił się jedynie na tym, by wynegocjować jak najwięcej korzyści za swoją abdykację. Sprawy państwa przestały go interesować. Większość czasu poświęcał na rozwiązłe zabawy z kochankami. Skala tego była tak duża, że poseł francuski obawiał się o zdrowie króla, który miał nie zażywać odpowiedniej ilości snu. Dostatnie sprawę komentował Jan III Sobieski.
O niczym innymi nie myśli, a żyje sobie jako w seraju tureckim.
Co ciekawe, Jan Kazimierz zaczął być zasypywany ofertami małżeńskimi. Propozycje płynęły od Habsburgów, Hohenzollernów, a nawet moskiewskich Romanowów. Sądził, że po śmierci Wazy szlachta chętniej spojrzy na kandydaturę teścia poprzedniego króla. Wszystko brzmi nawet sensownie, gdyby nie to, że córka Filipa Wilhelma miała wówczas 13 lat. Królowi nie spieszyło się do zawarcia legalnego związku. Zmęczony rządami prowadził negocjacje z posłem francuskim na temat warunków abdykacji. Wkrótce te rozmowy wyszły poza ściany gabinetów i dowiedziały się o tym szerokie kręgi magnatów i szlachty. Chociaż król nie cieszył się sympatią poddanych, to powszechnie sprzeciwiali się oni takim planom. Uważali, że to hańba dla całego narodu, że król łamie prawo. Próbowano go odwieść od tej decyzji, ale nieskutecznie. Król zwołał Sejm Nadzwyczajny na 24 stycznia 1968 roku. Choć miał się zająć sprawami zagrożenia tureckiego, długami wobec wojska, to bardzo szybko posłowie podnieśli kwestię przyszłej elekcji. W pierwszej kolejności zażądano, by poseł francuski opuścił Rzeczpospolitą, a za nim inni zagraniczni dyplomaci. Szlachta miała dość mieszania się obcych potęg w sprawy państwa polsko-litewskiego. Król się sprzeciwił, ale Izba Poselska nie ustępowała. Później pojawiły się jeszcze ostrzejsze punkty sporne. Wreszcie 6 marca Jan Kazimierz skierował następujące słowa do posłów.
Podobno tęskno waszmościom, że tak długo na tronie siedzę. Wierzcie mi, że i mnie drugie tyle z wami. Wielką mi rzecz uczynicie, gdy mnie uwolnicie, że będę miał spokój.
Ostatecznie Sejm został zerwany. W tym samym czasie król zakończył negocjacje i ustalił warunki swojej abdykacji. Ze względu na zmiany w polityce europejskiej tron miał przypaść księciu Neuburskiemu, który zyskał poparcie władcy Francji, Ludwika XIV. Umowa z 9 marca przedstawiała się następująco. Król Polski zrzeknie się tronu do połowy sierpnia i poleci jako swojego następcę Filipa Wilhelma. W zamian król francuski będzie wypłacał Janowi Kazimierzowi corocznie i dożywotnio 150 tysięcy liwrów, bez względu na to, czy szlachta ostatecznie wybierze Neuburczyka. Filip Wilhelm w przypadku swojego zwycięstwa miał umorzyć długi króla, a niezależnie od swojego sukcesu na elekcji wypłacać 50 tysięcy talarów rocznej pensji lub umożliwić dożywotnie użytkowanie dóbr żywieckich. Nadto Jan Kazimierz zapewnił sobie posiadanie gwardii przybocznej w liczbie około 200 ludzi i formalne dożywotnie zachowanie tytułu królewskiego. Czas do abdykacji nie upłynął Janowi Kazimierzowi na lenistwie. Chcąc skaptować sojuszników kandydatury Filipa Wilhelma, udał się wraz ze swoją kochanką w granice Wielkiego Księstwa Litewskiego.
Tam obiecywał to, co jeszcze mógł, czyli rozdanie znaczących urzędów, jak chociażby buławę po umierającym hetmanie polnym litewskim Władysławie Wołowiczu. Jednocześnie w obawie przed kolejnym rokoszem szlachty król zawarł układ z elektorem brandenburskim, mający mu zapewnić pomoc militarną. Z tym nastawieniem szlachty było bardzo różnie. Ogólnie notowania Jana Kazimierza były kiepskie, jednak co innego niechęć, a co innego przyzwolenie na zrzeczenie się tronu. Szlachta przekonana o wielkości swego państwa nie chciała pozwolić na taki policzek. Jeszcze w czerwcu Senat pod przewodnictwem prymasa Prażmowskiego chciał odwieść Jana Kazimierza od swoich planów. Podobną prośbę wystosowało też wiele sejmików, a nawet ostatecznie Sejm Walny. Jak wskazuje profesor Zbigniew Wójcik, niektórzy próbowali niemal siłą zmusić Jana Kazimierza do pozostania na tronie. Sędziwy podkomorzy lwowski miał wygłosić następujące słowa.
Nie czyń, miłościwy królu, tej konfuzyjej i nam, i sobie, naszej i własnej ojczyźnie, która cię wychowała i osadziła na tronie. Z nami się w tej urodził ojczyźnie, z nami się uchował i lata przepędził, od nas wolnymi głosami wezwany, abyś nam panował. Nie odstępujże nas.
Król jednak był zdecydowany i stanowczo odmówił. Szlachta była natomiast zbyt dumna, by prosić dalej. Przygotowano więc dyplom o abdykacji, w którym Jan Kazimierz i jego poddani zwalniali się od wszystkich wzajemnych zobowiązań i przysięg. W ostatniej mowie król prosił o wybaczenie swoich błędów. Zawarta tam była również wizja upadku rozbiorów Rzeczpospolitej, przed którą przestrzegał już na Sejmie 7 lat wcześniej. Wzruszenie w pewnym momencie odebrało mu nawet głos i resztę przemówienia musiał przeczytać podkanclerzy Olszowski. Później zgromadzeni ostatni raz ucałowali królewską rękę, po czym już eks-król udał się karocą do prywatnego pałacu. Chociaż od dawna twierdził, że jest już zmęczony rządzeniem i polityką, to na królewskiej emeryturze próbował być bardzo aktywny. Utrzymywał bliskie kontakty z hetmanem Sobieskim i kanclerzem Prażmowskim, którzy stali na czele tak zwanego obozu malkontentów. Jednak znaczenie Jana Kazimierza było już niewielkie. Nawet agenci francuscy kontaktowali się z nim jedynie w sprawach rozliczeń finansowych i nie wciągali go do zakulisowych rozgrywek. Pozostało mu zatem polowanie, bankiety i rekolekcje. Coraz częściej doświadczał też upokorzeń i szykan ze strony swoich poddanych. Dochodziło nawet do takich sytuacji, że szlachcic nie chciał ustąpić mu miejsca w karczmie podczas podróży. Wiadomość o elekcji Michała Korybuta Wiśniowieckiego zastała go w Żywcu. Było to niekorzystne dla Jana Kazimierza, ponieważ komplikowało rozliczenia finansowe z księciem Filipem Wilhelmem.
Wybór ten przesądził też o dalszych planach króla. Jak wskazał w liście do posła francuskiego,
Nie chcę żyć pod królem, którego spotkałem wśród wielu moich poddanych.
opuścił więc Rzeczpospolitą i udał się do Francji. Tam przeżył jeszcze 3 lata, w czasie których działo się całkiem sporo. To jednak temat na zupełnie inny odcinek. Możliwe, że gdyby Jan Kazimierz zmarł podczas potopu szwedzkiego, to ocenialibyśmy go jako jednego z najwybitniejszych władców historii. Jego ostatnie lata panowania są jednak mocno kontrowersyjne. Przewidywał on upadek i rozbiory Rzeczpospolitej, co pokazuje jego wybitne rozeznanie geopolityczne. Chciał temu przeciwdziałać, ale metody, które wybrał, są raczej nie do obrony. Podzielcie się waszą opinią w komentarzach, co wy sądzicie o Janie Kazimierzu. Pokażmy też, że społeczność tego kanału jest bardziej zjednoczona niż szlachta pod koniec panowania Jana Kazimierza. Proszę o łapki w górę i subskrybowanie kanału. Pomóżcie nam też dobić do liczby 100 tysięcy subskrybentów przed naszym serdecznym kolegą Darkiem Rybackim. Darka oczywiście też możecie subskrybować, bo my to robimy. Nie zapomnijcie również odwiedzić sklepu Wokulskiego, gdzie miłośnik Rzeczpospolitej Obojga Narodów znajdzie unikatowe produkty. Kłaniam się nisko i życzę pomyślności dla wszystkich widzów.